Właśnie dzisiaj przyszły mi krewetki, jedne Crystal Red, a drugie Snow White. Jak na razie Snow White nie są jeszcze białe, ponieważ zazwyczaj po transporcie krewetki są, nie są wybarwione tak, jak powinny być, ale y, po kilku godzinach w akwarium ich kolory wrócą do normy. G H w akwarium mam około sześciu, K H na poziomie jeden lub zero, P H sześć kropka sześć. Na razie przychodzą, będą tutaj dostosowały się do mojej wody. Wolałem im na razie dwieście mililitrów. Potem, potem dam, żeby zrównały się z temperaturą i wrzucam je do krewetkarium. Tutaj z przybliżenia tak wyglądają. Papugi mi się drą. Snow White, Crystal Redy. Crystal Redy już nabrały ładnych kolorków. Crystal Redy można trzymać ze Snow White'ami, gdyż yy, gdy się zmieszają, nie dają one brzydkich krewetek, a właśnie sprawiają, że ich potomstwo ma ładne kolory, bardziej pogłębiają biel Snow White'y. Tak czytałem przynajmniej na zagranicznych forach, na polskich też pisze, jest trochę mniej informacji. Ładne krewetki. Tak wygląda krewetkarium.